Witaj. Dziś dostaniesz ode mnie cudowne nagranie, z którego możesz korzystać zawsze, gdy potrzebujesz rozluźnienia, puszczenia napięcia z ciała. Praktyka tego nagrania wizualizacji jest taka, że najpierw przez kilka dni odsłuchujesz regularnie zaraz po wieczornym prysznicu. Natomiast po minimum 7 dniach możesz zacząć odtwarzać tą wizualizację, biorąc prysznic samodzielnie. Czyli dobrze by było, żeby przez ten tydzień najpierw próbować samodzielnie odtworzyć tą wizualizację, będąc pod prysznicem, i do tego później, jeżeli idziesz od razu spać, to odsłuchać to nagranie. Jeżeli nie, to po prysznicu owinąć się w koc, odsłuchać nagranie, no i wrócić do swoich obowiązków. W trzecim tygodniu Twój umysł już powinien sam doświadczać rozluźnienia samoistnie, gdy tylko staniesz pod prysznicem. A co wtedy, kiedy ktoś nie ma prysznica w domu? Dla osób, które mają tylko wannę w domu, warto położyć się w niej i włączyć wodę, żeby się lała i uruchomić po prostu swoją wyobraźnię. Wchodzimy tutaj w tak zwane warunkowanie umysłu. Czyli najpierw uczymy go zachowania w wizualizacji, tak jakbyśmy tego już doświadczali. Następnie próbujemy to odtworzyć jak najbardziej wiernie. Nie skupiajcie się na tekstach, tylko bardziej na tym, co wasze ciało odczuwa. I następnie włączamy tą wizualizację i w tym ostatnim tygodniu, trzecim, zaczynamy pracować już z samą wyobraźnią. Czyli to ciało powinno samoistnie zacząć odczuwać spokój i rozluźnienie. Gdy tylko poczujesz, a nawet gdy tylko usłyszysz, że woda z prysznica zaczyna lecieć. Tak więc zaczynamy. Ciepły kocyk pod ręką się przyda, albo otul się już nim teraz. Usiądź bądź połóż się wygodnie. Weź 3 głębokie wdechy i wydechy. Przenieś swoje skupienie na kark, na swoje barki. Tutaj jest miejsce, gdzie najczęściej lokuje się stres, lokuje się napięcie wywołane jakimiś nieprzyjemnymi sytuacjami w naszym życiu. I zobacz teraz, co nam się ulokowało. Skup uwagę szczególnie na tych miejscach. Nie próbuj ich rozluźniać. Po prostu poczuj cały ten ciężar, który się tam znajduje.
Przywołaj niedawne zdarzenia, które pomogły tym miejscom się spiąć. Może to jakaś scena domowa, zawodowa, partnerska. Przywołaj te sceny teraz w swoim wyobrażeniu. Poczuj, jak ten ktoś cię wkurzył. Lub poczuj ten lęk, ten strach, niepewność, złość. Poczuj to takie, jakie to było. Cokolwiek to było, pozwól sobie teraz to poczuć w pełni. Takie, jakie to było, bez oceniania, bez łagodzenia czy tłumaczenia. Po prostu sytuacja, fakt. Emocja, może myśl na ten temat i przychodzi spięcie w ciele. Przywołaj tą sytuację teraz. Przypomnij sobie ją. Jak to było? Jakie to było? I jak bardzo to było dla Ciebie emocjonalne. Bardzo dobrze. I obejmij uwagą całą tą sytuację. Zobacz i poczuj jako jedno i ubierz w jakąś metaforę. Nadaj temu kształt, kolor, może dźwięk. Może to być na przykład jakaś ołowiana kulka albo czarny kłębek, albo nieraz klienci mówią, że czują, jakby gwóźdź rysował po jakimś blacie. Ubierz ten obraz w swoją własną metaforę właśnie teraz. Co to może być? Co będzie dla Ciebie symbolem tej sytuacji, która doprowadziła do spięcia w Twoim ciele? Która doprowadziła do tego, że mimo tego, że ta sytuacja minęła już, to spięcie nadal czujesz. Gdy masz już metaforę tej sytuacji, gdy jest to na przykład ta kulka, kłębek, gwóźdź czy zupełnie co innego, to umieść to dokładnie w tym miejscu, w którym czujesz spięcie. Gdzie może czujesz ból mięśni, gdzie jest dyskomfort. I pozostając w tym skupieniu, na tym miejscu, zacznij głęboko oddychać. Spokojny, głęboki oddech.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I wraz z tym wdechem i wydechem poczuj, jak ta metafora Twojego napięcia zaczyna rozlewać się po całym Twoim ciele. Nie od razu musisz doświadczyć pojawiającej się ulgi. Jedni mówią, że jest ona wręcz niedostrzegalna. Inni twierdzą, że rozlanie się napięcia po ciele bez usunięcia go z ciała daje im poczucie, że już zaczynają panować nad swoim dyskomfortem i mogą zacząć go zmniejszać. I gdy to metaforyczne napięcie rozpływa się po całym Twoim ciele, to możesz zauważyć, że jego struktura już się zmienia. A dokładnie zmienia się jego gęstość. Rozciągając się, zaczyna przyjmować postać jakby gąbki. Niby ten sam kształt, ale gdzieś w środku trafiają się dziurki, otworki, może jakieś oczka. I gdy to metaforyczne napięcie rozpłynęło się już po całym Twoim ciele, gdy masz już przynajmniej gotowość w sobie na to, żeby to napięcie uwolnić, wyobraź sobie, że nad Twoją głową staje coś większego od Ciebie. Pod swoimi zamkniętymi powiekami musisz podnieść gałki oczne do góry i spojrzeć, kto tam jest. Komu zależy, abyś żyła, żył w balansie, w harmonii. Pod zamkniętymi powiekami podnieś oczy do góry i ujrzyj, kto to jest. Bóg? Anioł stróż? Wyższe ja? A może duchowy przewodnik? I zobacz, jak patrzy się na ciebie i trzyma w ręku złotą konewkę.
I mówi do ciebie: już dobrze. Już jest okej. Już możesz to puścić. Już możesz to puścić, bo zasługujesz na spokój. Zasługujesz na harmonię. Zasługujesz na dobro. Zasługujesz na miłość. Miłość do świata, do ludzi i do samego siebie. I wówczas, gdy słyszysz te słowa, opuszczasz gałki oczne i pochylasz głowę. I czujesz, jak na twoją głowę zaczyna padać ciepły deszcz. To tak, jakbyś stanął pod cudownie ciepłym prysznicem. Prysznicem, z którego wraz z wodą obsypuje się na ciebie złoty pył. I gdy po twoim ciele spływa woda, a w twoje ciało zaczyna wnikać złoty pył, zaczynasz głęboko i spokojnie oddychać. Oddychasz miarowo, spokojnie i głęboko. Właśnie tak jak teraz. Bardzo dobrze. I tak, gdy oddychasz miarowo, spokojnie, to czujesz, że ta gąbka, ta struktura wewnątrz ciebie chętnie chłonie ten złoty pył. I kolor twojej metafory, tego pierwotnego kształtu symbolizującego napięcia, które kiedyś były w twoim wnętrzu, zaczyna zmieniać się. Kolor metafory najpierw blednie, a gdy już tak blednie, to możesz zauważyć, Że cały ten symbol, cała ta metafora dawnego napięcia zaczyna wychodzić z Twojego wnętrza na zewnątrz, na powierzchnię Twojej skóry. I gdy te blade kawałki tego symbolu pojawiają się na Twojej skórze, woda z cudownie ciepłego prysznica zaczyna je zmywać. Wszystko, co zbędne, zaczyna spływać z Twojego ciała. Bezpowrotnie. A Twoje wnętrze zaczyna mienić się cudownie złotym kolorem. Piękną energią, czystą energią. Twoje ciało zaczyna nabierać lekkości. Jego struktura wygładza się, harmonizuje. Ciało staje się przyjemne i gładkie. Całe Twoje wnętrze pod wpływem złotego pyłu harmonizuje się, wygładza i staje się dla Ciebie niebywale cudne w odbiorze. I stoisz nadal pod tym przyjemnie ciepłym prysznicem. Ciało rozluźnia się już zupełnie. Z każdą sekundą doznajesz coraz bardziej euforycznego uczucia spokoju, rozluźnienia, relaksu. I doznając tego spokoju, rozluźnienia i relaksu, zaczynasz rozumieć i czuć, że Twoja uwaga chce przesunąć się z głowy do serca.
I pozwalasz jej na to. Twoja uwaga zaczyna wędrować od środka Twojej głowy, poprzez obszar za gałkami ocznymi w dół, następnie przez krtań, przełyk i przesuwa się do serca. I właśnie teraz chcesz unieść swoje dłonie ku górze. I robisz to. I stojąc z rękoma uniesionymi ku górze, czujesz, jak z Twojego serca, poprzez Twoje ręce, zaczyna płynąć światło. Światło w postaci złotej nitki. Złotej nitki miłości i wdzięczności. Zaczynasz wysyłać miłość i wdzięczność za każde doświadczenie, za dzisiejszy poranek, za dzisiejszy dzień, za tę chwilę, za ten wieczór i tę noc. I zaczynasz wysyłać wdzięczność za największy dar, za życie. I poczuj, jakie to cudowne uczucie. Czuć spokój i rozluźnienie, które spływająca ciepła woda potęguje jeszcze bardziej. Jakie to cudowne uczucie móc głęboko i swobodnie oddychać. Jakie to cudowne uczucie kochać ludzi i kochać siebie. Jakie to cudowne uczucie czuć to wszystko i wysyłać wdzięczność do wszechświata za życie. Bo dopóki żyjesz, możesz wszystko. A każdy kolejny krok, który zrobisz, może się okazać właśnie tym pierwszym ku realizacji swojej życiowej intencji, ku realizacji Twoich marzeń, ku pełnemu dobrostanowi, którego masz prawo doświadczyć. Masz prawo doświadczać każdego dnia, w każdej chwili, czując spokój i rozluźnienie. Z miłością do siebie i wdzięcznością za każdą chwilę Twojego życia. Więc śmiało robisz krok i zaczyna manifestować się cud. Czujesz to, prawda?
I gdy już będziesz gotowa, gdy już będziesz gotów, zakręć kurek prysznica. Przepełniona, przepełniony złotym pyłem, postrzegając świat z poziomu serca, otwórz oczy i bądź najlepszym aktorem w teatrze Twojego życia. Twórz rolę wartą Oscara i czuj wdzięczność za wszystko to, co Cię w tej inscenizacji spotyka.